Witajcie w pierwszy dzień świąt. Jestem przekonany, że jesteście objedzeni i nie chce się wam nic, ale namawiam was do tego, żebyście spróbowali zrobić coś takiego lżejszego, żeby nie, nie był to już piernik, czekolada, żeby nic takiego ciężkiego. Zróbmy coś lżejszego. Dzisiaj zrobimy takie błyskawiczne ciasteczka, które będą zawierały komosę ryżową, płatki owsiane, daktyle. Taka zdrowsza wersja słodkich ciastek. Potrzebujemy ugotowaną komosę ryżową. Daktyle wykorzystamy na dwa sposoby. W tym przepisie daktyle będą powodowały to, że cała masa się nam bardzo ładnie sklei i osłodzi nam te nasze ciastka. Czyli komosę już mam ugotowaną. Daktyle wrzucam do miksera i zmiksuję. Będą taką naprawdę fajnym spoiwem klejącym. Tak około stu gramów, pół opakowania. Myślę, że będzie ok. Daktyle zmiksowałem i tak jak wam mówiłem, zobaczcie, jak one się kleją i spowodują to, że te nasze ciasteczka się tak bardzo ładnie posklejają. Daktyle mamy zmielone, dodaję ugotowaną i wystudzoną komosę ryżową, tak sto dwadzieścia gramów. Do tego płatki owsiane, płatki owsiane błyskawiczne, które wciągną wilgoć tu z naszych produktów i też tak ładnie skleją nam całą masę. Dodamy do tego jeszcze jako taki dodatek smakowy uprażony sezam. Zobaczcie, złoty. Doda naprawdę taki fajny, fajny smak. I ja jeszcze dodam odrobinę miodu, ale to bardziej chodzi o ten smak miodu i o to, żeby się nam wszystko posklejało, niż o słodkość. I co? Teraz musimy nasze produkty wszystkie bardzo, bardzo dobrze wymieszać. Muszą się nam posklejać. Odstawimy na chwilę, żeby to wszystko jeszcze napęczniało i będziemy działać z formowaniem ciasteczek. Wiem, że dzisiaj jest pierwszy dzień świąt i zapewne od razu nie weźmiecie się tak ochoczo do pracy, żeby robić te ciasteczka już dzisiaj, ale już niedługo Sylwester. Oczywiście mamy bardzo bogatą playlistę z propozycjami na Sylwestra. Możecie tam zajrzeć, na pewno znajdziecie coś fajnego, ale te ciasteczka też można śmiało zrobić na Sylwestra. Jeżeli użyjecie tylko i wyłącznie daktyli, nie dacie miodu, tylko użyjecie może troszeczkę więcej daktyli i użyjecie czekolady deserowej, to przepis będzie wegański, bezglutenowy. Jeżeli użyjemy czekolady mlecznej, no i używamy miodu tak jak ja, no to przepis będzie na pewno bezglutenowy i smaczny. Także ten przepis jest naprawdę bardzo uniwersalny.
Każdy może zmodyfikować go pod siebie i co najważniejsze, mogą zrobić go osoby, które nie mają piekarnika. Zobaczcie, masa już jest ładnie wyrobiona, wszystko mi się posklejało. Odstawię teraz na trochę tą masę, niech sobie postoi, niech płatki owsiane naciągną troszkę wilgoci, ta masa jeszcze będzie bardziej stabilna i później zacznę kulać z tego kuleczki i formować ciasteczka, ale najpierw rozpuszczę czekoladę. I formuję sobie ciasteczka. Ja wymyśliłem sobie taki kształt, żeby były bardziej płaskie, ale oczywiście możecie z tej masy zrobić kuleczki i będą to już może nie ciasteczka, a bardziej trufle, ale to wszystko zależy od was. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to ja bardzo chętnie podejrzę. Zróbcie swoje ciasteczka, swoją propozycję, rzućcie na Instagram i będę podglądał. Kinga przygotowała też bardzo fajną propozycję z ciecierzycy. Zerknijcie, co tam słychać u Kingi. Na pewno się wam spodoba. Dobra, no tak, nie do końca równe te ciasteczka, ale przecież robione ręcznie. Czekoladę mam już rozpuszczoną, stygnie mi. Ciasteczka mam uformowane. Za chwilę będziemy je dekorować. Idę się umyć i wracam do was. Zobaczcie, czekoladę mam już rozpuszczoną. Mieszałem ją sobie tak w tej miseczce, żeby ją wystudzić i myślę, że jest stemperowana. A jeżeli chcecie to zrobić tak bardzo, bardzo dobrze, to zerknijcie do mojego triku z temperowaniem czekolady. Tam wszystko jest krok po kroku wytłumaczone. Zobaczcie, wymyśliłem sobie, że na papier do pieczenia robię taką kropkę z czekolady. Na to kładę ciasteczko, przyciskam i już w ten sposób robi mi się dno z czekolady na moim ciastku. I tak będę robił wszystkimi ciasteczkami. Kolejne rozsmarowuję. Ciasteczka już mam przyklejone do papieru na czekoladę. Teraz z papieru do pieczenia zrobię sobie kornet. Czekolada. I teraz będę dekorował nasze ciasteczka. Możecie zrobić kreseczki, ale ja sobie będę robił taki. To już od was zależy, ile czekolady na ciasteczkach się znajdzie. Błyskawiczne ciasteczka już prawie gotowe, jeszcze tylko z piętnaście minut w lodówce. Czekolada ładnie się zestali i już będziemy mogli próbować, co zrobiliśmy. To co? Chwila przerwy, ciastka do lodówki i za chwilę się widzimy. Zobaczcie, kilkanaście minut w lodówce i nam bardzo ładnie czekolada już się zestaliła. Mamy, tak jak wam mówiłem, spód ciasteczka w czekoladzie i tu dekoracja u góry. To też od was zależy, jak dużo tej czekolady będzie. Także wyciągam ciasteczka.
I moje szybkie ciasteczka z komosy ryżowej i z płatków owsianych mam już gotowe. Musicie tego spróbować, żeby się wypowiedzieć, czy pasują wam takie smaki, czy nie. Ja raz na jakiś czas lubię spróbować takiego eksperymentu i zjeść takie ciasteczko. Wy oczywiście zróbcie swoją propozycję, rzućcie na Instagram. Ja z miłą chęcią pooglądam. Świętujcie dalej, bo przecież jeszcze przed wami drugi dzień świąt i do zobaczenia.